O zmianach w Centralnym Rejestrze Beneficjentów Rzeczywistych będę rozmawiał z Piotrem Stępniem z Kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry.
Z rządowej strony wynika, że ten rejestr został powołany w celu przeciwdziałania praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu. Czy te zmiany są z tym związane?
E, tak, owszem, Centralny Rejestr Beneficjentów Rzeczywistych, czyli w skrócie C R B R, został wprowadzony w Polsce już w dwa tysiące dziewiętnastym roku na podstawie ustawy o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu, tak zwana ustawa A M L. E, a zatem wszelkie, sama ustawa, jak i wszelkie zmiany do niej mają na celu uszczelnienie już istniejącego systemu przeciwdziałania, e, praniu pieniędzy oraz finansowaniu, e, finansowania terroryzmu. E, C R B R umożliwia bowiem szybką weryfikację łańcucha kontroli nad danym podmiotem, e, oraz umożliwia zminimalizowanie anonimowości, e, w strukturach właścicielskich danych podmiotów. E, w C R B R-ze bowiem, e, ujawnia się dane beneficjentów rzeczywistych.
A właśnie, panie mecenasie, kim są beneficjenci rzeczywiści? To są członkowie zarządów i ci udziałowcy, którzy mają co najmniej dwadzieścia pięć procent akcji i udziałów, czy też to jest jeszcze szersze gremium?
Tak, beneficjenci rzeczywiści to zdecydowanie szersze gremium, bowiem w rozumieniu ustawy jest to każda osoba fizyczna sprawująca kontrolę nad danym podmiotem poprzez posiadane uprawnienia. I może być to kontrola pośrednia lub bezpośrednia, która umożliwia tej osobie wywieranie decydującego wpływu na działalność podmiotu. I w przypadku spółek jest to przede wszystkim udziałow-, udziałowiec bądź akcjonariusz posiadający więcej niż dwadzieścia pięć procent udziałów bądź akcji w spółce lub, y, osoba posiadająca więcej niż dwadzieścia pięć procent głosów w organie stanowiącym. I dopiero wówczas, gdy nie będziemy w stanie ustalić takich osób, za beneficjenta rzeczywistego, e, spółki będziemy mogli uznać, e, członków zarządu lub inne osoby, które pełnią, e, decydujące funkcje kierownicze w spółce.
Jakie nowe podmioty podlegają wpisowi do rejestru od trzydziestego pierwszego października, bo od tego dnia obowiązują te zmiany, tak?
Tak, dokładnie. trzydziestego pierwszego października wchodzi kolejna nowelizacja tak zwanej ustawy A M L. E, Dotychczas obowiązek zgłaszania informacji o beneficjentach do C R B R, e, ciążył jedynie na, na właściwie wszystkich spółkach, za wyjątkiem spółki partnerskiej. I od tej daty, e, katalog podmiotów, e, obo-, zobowiązanych do ujawniania informacji w C R B R ulega znacznemu poszerzeniu, e, bowiem oprócz, e, dotychczasowych spółek, e, pojawi się również spółka partnerska, I z punktu widzenia obrotu gospodarczego istotne jest poszerzenie katalogu na fundacje, stowarzyszenia podlegające wpisowi do K R S oraz spółdzielnie. A zatem aktualnie właściwie każdy podmiot o charakterze korporacyjnym będzie zobowiązany do ujawniania informacji o swoich beneficjentach rzeczywistych w C R B R-ze.
Czyli jakie działania trzeba podjąć i, i w jakich terminach?
Przede wszystkim podmioty już istniejące i dotychczas nie podlegające wpisowi do C R B R, czyli na przykład fundacje czy stowarzyszenia, będą musiały dokonać zgłoszenia do rejestru i na to będą miały trzy miesiące od dnia wejścia w życie ustawy, czyli, do, czyli informacje będą musiały zgłosić do trzydziestego pierwszego stycznia przyszłego roku. Ponadto podmioty dotychczas nieobowiązane do zgłoszenia informacji do C R B R, które powstały już po trzydziestego października, czyli na przykład gdy powstanie fundacja po tej dacie, będzie ona zobowiązana do zgłoszenia informacji o beneficjentach rzeczywistych w terminie ustawowym, czyli w terminie siedmiu dni od daty wpisu do K R S. Ponadto nowelizacja nakłada zupełnie nowy obowiązek, mianowicie ujawnianie informacji o każdym obywatelstwie danego beneficjenta rzeczywistego. Dotychczas wystarczyło wskazanie tylko jednego obywatelstwa. W związku z tym po wejściu w życie nowelizacji no wszystkie, wszystkie dotychczas zgłoszone podmioty będą musiały uzupełnić tę informację o każdym obywatelstwie posiadanym przez swojego beneficjenta, swoich beneficjentów rzeczywistych i na to będą miały sześć miesięcy od dnia wejścia w życie ustawy. Ponadto ustawa, nowelizacja nakłada obowiązki na samych beneficjentów rzeczywistych, którzy od tego momentu również będą zobowiązani do przedkładania i informacji i dokumentów podmiotowi niezbędnych do dokonania wpisu w C R B R-ze. I jest to zastrzeżone pod rygorem kary pieniężnej w wysokości nawet do pięćdziesięciu tysięcy złotych. Więc jest to w pewnym sensie przerzucenie obowiązków na beneficjenta rzeczywistego. Od tego momentu również jemu będzie musiało zależeć na tym, aby dane ujawnione w C R B R-ze były prawidłowe oraz aktualne. Warto jeszcze pamiętać, że nowelizacja rozszerza karę pieniężną w wysokości do miliona złotych za brak aktualizacji danych w C R B R-ze lub gdy dane w C R B R-ze zostaną wpisane niezgodnie ze stanem faktycznym. Dotychczas taka kara w wysokości do miliona złotych obowiązywała tylko za brak zgłoszenia.
samego zgłoszenia w C R B R-ze. Więc wszystkie podmioty podlegające wpisowi od trzydziestego pierwszego października będą musiały zwrócić szczególną uwagę na to i dokonać weryfikacji swoich wpisów w C R B R-ze, aby dane były aktualne oraz zgodne ze stanem faktycznym, ponieważ trzeba mieć na uwadze możliwość wzmożonych kontroli po wejściu w życie tej nowelizacji.
Czy oprócz tych podmiotów, o których Pan mówił, są jakieś inne instytucje, na które nałożono dodatkowe obowiązki?
Tak, nowelizacja nie omija także instytucji obowiązanych w rozumieniu tej ustawy, czyli podmiotów z, obowiązanych do stosowania szeregu obowiązków i regulacji przeciwdziałających finansowaniu terroryzmowi i praniu pieniędzy i stosowaniu procedur wewnętrznych A M L. Są to między innymi banki, fundusze inwestycyjne, czy biura rachunkowo, rachunkowe, księgowe, czy kancelarie prawne. Po wejściu w życie nowelizacji instytucje obowiązane będą dodatkowo miały obowiązek każdorazowej weryfikacji do danych, danych beneficjentów rzeczywistych swoich klientów oraz w przypadku ustalenia jakiejś rozbieżności pomiędzy ustalonymi informacjami a tymi zgłoszonymi w C R B R-ze, będą musiały dokonywać odnotowania takich rozbieżności oraz zgłoszenia ich ministrowi finansów jako organowi kontrolnemu. I w takim przypadku minister finansów posiada prawo do wszczęcia postępowania, postępowania wyjaśniającego, a w konsekwencji nawet do wydania decyzji o sprostowaniu danych w C R B R-ze. Dlatego tutaj istotna jest po wejściu w życie nowelizacji aktualizacja procedur wewnętrznych A M L instytucji obowiązanych i zwrócenie uwagi również na, na ten dodatkowy obowiązek weryfikacji danych dotyczących beneficjentów rzeczywistych swoich klientów.
O zmianach w Centralnym Rejestrze Beneficjentów Rzeczywistych rozmawiałem z panem Piotrem Stępniem z Kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dziękuję za rozmowę, panie mecenasie. Miłego dnia.
Dziękuję również.